Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja muszę mówić trochę ciszej, ponieważ moja siostra jest na serwerze i nie chciałbym, żeby mnie usłyszała. A mam dzisiaj genialny pomysł, ponieważ dzisiaj na Kidowicach pomyślałem, że zrobię coś takiego, że będę ją trollować. Będę ją znaczy, no może nie tyle trollować, co będę ją denerwować. Na początek chciałbym zrobić to tak, żeby ona nie wiedziała, że to jestem ja, że wiecie, że ja ją trolluję. Dlatego w tym celu mamy również potkę na niewidzialność, mamy tutaj jakieś potkę na instant damage, mamy łuk, wziąłem sobie inny, bo ten mam za mocny. Jak ja bym jej z tego łuku wyciągnął, to bym ją prawdopodobnie zabił, więc tego nie chcemy, ja będę ją tak, wiecie, troszkę denerwować, później zaczniemy z nią rozmawiać i zobaczymy, czy ona się będzie denerwować na to, że ja ją będę no jakoś wkurzać. Nie wiem, co zrobimy, jeszcze mam też do podpalenia, więc może i podpalimy chatę czy coś takiego, może coś ukradniemy z chaty, zobaczymy, co tak naprawdę, jak nas fantazja poniesie. Oczywiście, żeby zobaczyć, co będę robić na tym odcinku, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i oglądajcie do końca. Serdecznie zapraszam również na serwer kidowice.pl, a ja lecę ją potrolować. Dobra, uwaga, lecimy. I teraz tak, zróbmy może coś takiego, że na samym starcie musimy z daleka jakoś pokombinować. Czyli tak, na samym starcie ja bym zrobił tak, ściągnąłbym wszystko, co mam. Nie wiem, czy ja muszę ściągać to, wypijamy potem na niewidzialność, żeby na początek pokombinować totalnie bez niczego. Niestety widać, że mam plecak założony, więc plecak musimy ściągnąć. Okulary nie widać, co prawda, więc okulary mogę mieć. Mogę mieć, o dobra, ściągnę je też dla bezpieczeństwa, żeby nie było przypału. Dobra, jesteśmy całkowicie niewidzialni i możemy teraz wyjść i jakoś pokombinować z trollowaniem na odległość. Na początek tak, ja bym zaczął od łuku, bo to jest taka totalna podstawa, żeby po prostu strzelić. Kurczę, ona ma zamknięte drzwi, dobra, to inaczej musimy zrobić, Musimy podejść bliżej i najlepiej zrobić tak, żeby otworzyć te drzwi. Uwaga. Dobra, otworzyłem, dobra, ona siedzi przy tej skrzynce. <laughs> Dobra, cicho, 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 cicho. Dostała i się rozgląda. Dobra, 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 dobra. Ja przechodzę, dobra, jestem na niewidzialności, czemu ja się skradam? Dobra, robimy tak i teraz tak, żeby ona nie wiedziała, kto to był. Musimy ciągle być, wiecie, na takim trybie koczowania. Dobra, ona zamknęła te drzwi. Zamknęła, nie, nie zamknęła drzwi, nie zamknęła drzwi. Dobra, uwaga, ładujemy się do środka. Także ukradniemy jej coś ze skrzynki. Coś cennego, coś takiego, co naprawdę, co by jej zależało na tym. Więc tak, otwieramy skrzynkę. O nie, mam nadzieję, że nie widziała, że skrzynkę otwieram. Dobra, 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 dobra. Coś sobie przegląda tam. Czekajcie, będę otwierać te skrzynki, co ona jak już, albo... Dobra, dobra. Uwaga, sprawdzamy, co tutaj ma. Kitcoina ma. To jest ten kitcoin chyba, co dostała od tego magika. Czy bierzemy jej tego kitcoina? Dobra, ona nie słyszy tego, albo słyszy i nie zwraca na to uwagi. O, dobra, dobra. Dobra, nic, nie, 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 ten. Tutaj nic nie ma ciekawego. Dobra, zobaczmy jeszcze tą skrzynkę. Uwaga, tutaj też nic nie ma. Tu też nic nie ma. Tu też nic nie ma, dobra, czekaj. O, dobra, chyba coś usłyszała, usłyszała coś. Usłyszała coś, dobra, tu sprawdzam. Dobra, dobra, ona zakrąży tu po prostu. <gasps> Tu ma diamenty! Bierzemy jej te diamenty i bierzemy emeraldy. O nie, mogłam widzieć, że mam diamenty w ręce. Bo mi to akurat spadło tutaj do slota. Dobra, chyba nie widziała, chyba mamy luz. Dobra, uwaga, robimy tak.
Co tu się wydarzyło? O nie, rozgląda się, rozgląda się, rozgląda się. Ewidentnie spodziewa się, że ktoś tutaj do niej strzela albo kot ją bije. O, zróbmy, że kot ją bije. Czekajcie, jak się zbliży do niej. O, jest przy kocie, jest przy kocie. Kot ją ugryzł, kot ją ugryzł. Kot ją ugryzł. O, uwaga. O nie, o nie, o nie, dobra, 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 czekajcie, wyjdźmy stąd. Ile ja mam potki jeszcze? 30 sekund, dobra, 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 bo to nie wzmocniłem tej potki niestety, więc mamy tylko 30 sekund już. Dobra, musimy teraz być bez. Słuchajcie, teraz będę potrzebować tak, musimy założyć to, musimy założyć, załóżmy plecak, bo to już nam nic nie zmieni. Załóżmy sobie te okulary, bo to też nam już nic nie zmieni. Zakładamy to wszystko, bo teraz ja tak, ja mam tutaj na tym, to są cichobiegi, mam tutaj Swift Sneaka, jak widzicie, więc ja jestem w stanie się bardzo szybko skradać, więc będziemy tego potrzebować do tego, żeby przed nią szybko uciekać, więc będziemy tak, naciągamy cięciwę, teraz będziemy do niej strzelać i uciekamy od razu. Uwaga, tak, tam naciągam, czy trafię? Jest, trafiłem, trafiłem, trafiłem! Dobra, już jesteśmy widzialni. O, będzie mnie szukać, będzie mnie szukać, będzie mnie szukać. Jest, wybiegła. <laughs> Wybiegła. Dobra, nawet jeżeli... O, żeby tutaj, wiecie, będę mógł jak uciekać szybciej na tym shifcie, więc to jest spoko. Dobra, tu mnie nie widzi, tu mnie nie widzi, widzę ją tam. Widzę ją tam, dobra, tutaj. Okej, przejdźmy tu. O nie, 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 rozgląda się, rozgląda się. Jest, ewidentnie, ewidentnie spodziewa się, że ktoś tutaj krąży, ale nie wie gdzie. Nie wie, gdzie jestem. Gdzie ona pobiegła? Gdzie ona jest? Zgubiłem ją. Zgubiłem ją. Zgubiłem ją. O dobra, jest w moim domu, jest w moim domu. Dobra, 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 dobra. Dobra, robimy tak. Uwaga. Naciągamy cięciwę. Jest, dostała drugi raz. Okej, okej. Chowamy się za portalem, chowamy się za portalem. O, dobra, tutaj. Dobra, dlatego potrzebuję te cichobiegi, bo dzięki nim jestem bardzo szybki i jestem w stanie normalnie prawie tak szybko chodzić, jak ona biega. Więc to jest bardzo mi tutaj potrzebne. Dobra, ona krąży i szuka. Krąży i mnie szuka. Dobra, jeszcze raz. Uwaga. O nie, nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem. Dobra, jest tam, jest tam, uwaga. Naciągamy i tak robimy, uwaga. O nie, też nie trafiłem. Ale było blisko, kurczę, może mogła widzieć, skąd ta strzała leci. Aczkolwiek chyba nie widziała. Czekajcie, schowajmy się tutaj. O, idzie tu, idzie tu, idzie tu. Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam. Dobra, chowamy się za beczką, chowamy się za beczką. Dobra, dobra, tu mnie nie widzi, dobra, dobra. Ej, tu... O nie, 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 krąży tu, krąży tu, krąży tu, krąży tu, krąży tu, dobra. Staramy się tu. Dobra, schowajmy się za kwiatem. Okej. Dobra, poszła do domu, poszła do domu, poszła do domu. Dobra, uwaga, robimy teraz tak. Uwaga, uwaga, uwaga. Muszę to obkrążyć troszkę dookoła. Idziemy do niej znowu na chatę. Tylko tym razem wykorzystamy potkę na instant damage albo to. Dobra, robimy tak i idziemy tutaj teraz, tak. I teraz podpalmy jej coś. Podpalmy jej na przykład wejście, jakbyśmy jej podpalili. Czekajcie.
O nie, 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 nie. Sam się podpaliłem, o nie, ale karma, ale karma, ale karma mnie dopadła, czekajcie, szybko, szybko, do wody, do wody, do wody. O dobra, zgasłem. Dobra, o nie, tam mnie kwiatek, kurczę, strollował. Dobra, czekajcie, tu przejdźmy. Przechodzimy jeszcze raz, dobra, jeszcze raz tu. Dobra, żeby nikogo nie widziała. Dobra, i teraz tak. Okej, okej. Podłóżmy jej ten kwiatek. Pali jej się wejście, pali jej się wejście, palą jej się drzwi. Dobra, czekajcie, przejdźmy sobie tutaj trochę dalej. Okej, czy ona to zauważy? Czy ona zauważy? O, jest, zauważyła! O, chyba że mnie nie zobaczyła. O, była skupiona chyba na ogniu, bo tak już tutaj w ostatniej chwili przebiegałem. O, dobra. Ugasi to? O, ugasiła, dobra, nic się nie zajęło, bo ona za bardzo drewna tam nie ma. Dobra, ugasiła ten pożar, ugasiła pożar. O nie, wychodzi stamtąd, czekajcie, musimy skitrać tutaj gdzieś, żeby tutaj mi nie wybiegła przypadkiem. Dobra, musimy tak, dobra, tam gdzieś po... O nie, biegnie tu, biegnie tu, biegnie tu, dobra, szybko tutaj, dobra. Dobra, przejdźmy tu. Dobra, musimy się... O nie, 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 idzie tam znowu do tej swojej chaty. Ja bym się chciał, wiecie co... Dobra, musimy zrobić tak, musimy się zaczaić jakoś tak, żeby na nią tą potkę na instant damage rzucić. Dobra, mam pomysł, jak to zrobimy. Uwaga, jest na chacie, jest na chacie, jest na chacie. Patrzcie to, patrzcie tego parkura, co tu się będzie wykonywał teraz. Tu, tu. Lecimy na górę, na ten domek, co tu zbudowaliśmy. O, ja tu widzę idealnie. Ej, jakby ona wchodziła tutaj po... Dobra, o, jak będzie tu wchodzić na górę, rzucam tu potkę, bo ona dostanie tą potką nawet przez szybę. Tak mi się wydaje, przynajmniej tak powinno być, więc ona musiałaby na piętro swoje wyjść. O nie, wybiegła sobie teraz, dobra, wybiegła, no to nie. To, o, idzie, idzie. Czekajcie, czekajcie. Dobra, tu muszę się skitrać tak i muszę tak rzucić tą potkę w dół. Nie, jest na dole, jest na dole u siebie. Żeby tu mnie nie zobaczyła. <laughs> O kurczę. Dobra, trafiłem, idealnie trafiłem, idealnie, po prostu perfekcyjnie. Czy ona przez okno patrzy? Patrzy przez okno. O kurczę, widzowie, ale się zlękłem. Nagle mi się dom zaczął trząść, nie trzęść, trząść, bo ten śnieg spadł z dachu, się zsunął. No jeny, dobra, patrzyła się przez to okno, widziałem, że się patrzyła przez to okno. Widziałem, widziałem, widziałem to. Ale teraz tak, słuchajcie, robimy taką akcję, uwaga, rozwalamy ten blok. Dobra, o nie, spadł ten blok, spadł. O, niedobrze, dobra, tu. Skaczemy, dobra. Jesteśmy tu i teraz widzimy jej domek od góry, dobra, to jest super. Okej, wychodzi z domu, wychodzi z domu. Dobra, robimy tak, musimy się dostać do środka, uwaga. Robimy tak, o nie, tutaj się nie dostanę tak jak chciałem. Dobra, robimy tutaj włamanie tędy. O nie, o dobra, nie wchodzi tu, dobra, pyk. Jesteśmy u niej na chacie. Jesteśmy u niej na chacie, uwaga, tak. Dobra, mamy to zrobione, jesteśmy w środku. I teraz tak, musimy tutaj wykombinować coś, co byśmy tu mogli zrobić. Tu ma elytrę! Okej, ona sobie tu schowała elytrę. Dobra. Kurczę, najgorsze jest to, że ona tu krąży ciągle. Może w każdej chwili tutaj wejść. O nie, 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 chyba wchodzi, chyba wchodzi, chyba wchodzi, chyba wchodzi.
O nie, o nie, o nie, o nie. Nie mogę tu. O, dobra, przechodzę tu. Dobra, tak się skitramy. Słyszałem, że coś dostała damage. O, tam jest, tam jest, dobra. Wybiegła, wybiegła znowu. Okej, więc przejdźmy tu. Bierzemy ten blok. O nie, nie zabrałem go. Dobra. Okej, gdzie ona jest? Tam jest, dobra. O nie, ja tego nie zamuruję chyba. Gdzie to było? Tu? Tu. Dobra, zamurowałem. Tam jest jeszcze blok. A to tam było chyba. A tutaj co to było? Tu też była jakaś dziura. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Dobra, czekajcie, czekajcie, przejdźmy sobie tędy. Teraz tak. O, tu jest ten wieśniak zbagowany u niej. Jakbyśmy mogli ją jeszcze strollować? Czekajcie, ja skoczę szybko do siebie na chatę i zobaczę, czy ja mam jakieś sposoby na strollowanie jej na przykład. Możemy też... O, wiem, co możemy zrobić. Czekajcie, ja właśnie muszę pójść na chatę po kamery, bo wtedy... Widziała mnie tam chyba, mogła mnie zobaczyć, mogła mnie zobaczyć, mogła mnie zobaczyć. Ale dobra, ja przybiegłem niby do chaty, więc git. Dobra, patrzcie, robimy tak, kamery i teraz tu mam wgląd w nią. Ona jest w tamtym miejscu. Celuje, celuje do mnie, celuje do mojego domu jakoś. Dobra, zobaczmy kamerę numer 15. Dobra, tu mamy lepszy wgląd. Okej, ona coś przed chatą stoi. Dobra, mam pomysł, mam pomysł. Robimy tak, uwaga. To nie tutaj, z drugiej strony ona ma tutaj, w tą stronę będę musiał się patrzeć. Dobra, jesteśmy tu i teraz tak. Czy ona idzie do mnie na chatę? Wbiła do mnie, wbiła do mnie, wbiła do mnie, wbiła do mnie. Dobra, czekajcie, czekajcie. Tu. Okej. Co jest? Wieśniaka mi bije. To jest pszczoła! Też. Okej, ona jakiegoś wieśniaka tu ubiła u mnie na chacie chyba. Dobra, te pszczoły, uwolnijcie się stąd. Leć, leć, pszczółko. O nie, jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj. Widzę ją, widzę ją, że jest u mnie na chacie. Jest tutaj, przez tą roletę ją widzę. Dobra, czekajcie, przejdźmy tu. Up, dobra. Dobra. Robimy tak, tu przejście. Tu. Teraz otwórzmy to. Dobra, widzę ją tutaj też przez to. Okej. Te rolety są genialne, bo mogę sobie w każdej chwili ją zamknąć i na przykład teraz mnie nie widzi, nie? A ja mogę widzieć dalej. Więc mogę to kontrolować w miarę jakoś. I fajne jest to, że nie mam tu jakby szyby, więc to mogę z dwóch stron to kontrolować. Ej, ona coś bierze z tej skrzynki? Co jest grane? Czekajcie, czekajcie. Okej, było blisko. Myślałem, że mnie zobaczy. Dobra, wyszła ode mnie. Dobra, dawaj, pszczółka, ratuję cię. Leć se stąd, leć, dobra. O, dobra, gdzie ona poszła? Gdzie? Jest, dobra, jest dalej u mnie. Jest dalej u mnie na chacie. Dobra, czekajcie, robimy tak, musimy ją jakoś strollować, że coś tutaj się dzieje nie tak. Okej, ona mi coś chyba zabrała. Coś się rozgląda tam, ale uwaga, robimy taką akcję. Uwaga, czy ja sięgnę do tych drzwi? Nie sięgnę do tych drzwi. Dobra, musimy zrobić tak. Poszła do mnie na górę, dobra, robimy tak. Uwaga, uwaga, uwaga. Mam plan, mam plan. Robimy tu. Robimy tu, przechodzimy tutaj. Uwaga. Tu, w nią strzelimy, jak wyjdzie.
Szybko, szybka ucieczka, szybka ucieczka, szybka ucieczka. Szybka ucieczka, szybka ucieczka, szybka ucieczka. Dobra, tu, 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 tu. Dobra, kitramy się tu, kitramy się tutaj za tym. O, dobra, ale ucieczka mocna. Ale mocna ucieczka, dobra, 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 czekajcie, czekajcie, czekajcie. O nie, była tutaj, była tutaj, była tutaj, była tutaj. Była tutaj. Dobra, czekajcie, robimy tak, czekajcie. Ja muszę się skitrać gdzieś, ja muszę gdzieś wyjść i wejdę do niej na Discorda i po prostu spytam się, co robi. Że jest na serwerze i czy coś kombinuje. I ja zaraz, że niby przychodzę z daleka i że mnie tutaj w ogóle nie było. Halo? Jesteś?
O.
O, halo.
No.
Co tam, co robisz?
No halo.
Co tam porabiasz?
No, ciągle ktoś mnie bije. Nie wiem, jak to się dzieje.
Czemu? A kto cię bije?
Nie wiem, po prostu cyki tracę życie.
Tracisz życie, ale to za niebicie tracisz życie, jest taka zasada w Warcałach.
No i co mnie to? Nie wiem, napraw to jakoś.
No ale co cię bije? Co cię bije?
No nie wiem, jakiś ten świat, nie wiem. Nie wiem, co się dzieje.
Aha, może jakiś szkielet do ciebie strzelał czy coś. A co, tutaj w domu?
No właśnie nie wiem. No.
No, a tu czemu masz tutaj na przykład nie masz tu wełny? Co się tu stało?
Nie wiem. Jakiej wełny?
No tam na dole. Co?
Nie! No i...
Co?
Co to jest?
Od czemu ci się pali coś?
Co to? Nie!
Ale to nie ja!
Nie, to byłeś ty!
To nie ja, no przecież ja byłem tu na górze!
Nie, nie, ja już kończę z tobą.
Ja byłem <laughs> na górze!
Kończę z tobą, kończę z tobą.
Ja byłem na górze, no zgaś to, bo ci się pali!
Nie! Ty byłeś na dole, sam se to zgasuj. Nie, ja stąd wychodzę. Ja wychodzę, nie mów do mnie nic już.
<laughs> Ale co? Ale co?
Ty... No, sam dobrze wiesz, nie, ja się...
Ale co? Ale co?
Ej no! Widzisz? I tutaj się kryłeś, ty się kryłeś i mnie strzelałeś.
Ale co?
Ja już cię Nie, dobra, ja stąd wychodzę.
Ale co?
Nie!
Ale czemu mówisz, że to ja?
Nie! Nie!
To nie byłem ja.
Nie!
To nie byłem ja, szkielet do ciebie strzela.
Nie! Nie! Nie. No przestań, bo...
<laughs>
Nie, dobra.
O jest, zdenerwowa. O widzowie, no cóż, wkurzyłem siostrę. <laughs> Bo jak chcecie kolejny odcinek z wkurzania siostry w Minecraft, to zostawcie łapkę w górę. <laughs>